Nie warty uwagi. Banalny. Płótno jest zwilgotniałe, a i styl nie porywa. To kiepskie malowidło nie jest warte nawet połowy swojej ceny. To znaczy, takie jest moje zdanie.
Zaraz. Nie jesteś Edgarem.
<laughs> Bystre spostrzeżenie. Lord podjął ostatnio dodatkowe środki ostrożności. Bezpieczeństwo ponad wszystko. Sam rozumiesz.
A gdzie reszta?
Prawdę mówiąc, wszyscy, którzy przyszli, zostali już oddelegowani. Reszta będzie musiała się wytłumaczyć, ale to już ich problem. Usiądź, proszę.
Jesteś pewny, że wszystko wokół ciebie się zatrzymało? Być może to złudzenie, sen.
Do cholery, przestań tak robić, szaleńcze.
O co ci chodzi? Widzisz, żebym cokolwiek robił?
Wróćmy do normalności. Proszę.
Sam możesz to zrobić. Wystarczy, że znów rozpalisz płomień.
Ofiara, krew, rzeź, tak! Wyrżniemy was w pień na cześć naszego Pana! Eee, zjem wasze dusze! Eee, krwi, dajcie mi ich krwi! Eee.
Witaj, Hektorze, na mojej wyspie. Tworzę tu potężną armię, która zniszczy...
Mów sensownie, nie interesuje mnie twoja bujna wyobraźnia.
Dobrze, jak wolisz. Pomożesz mi zabić Billy'ego i wrócisz na wyspę Khorinis. Gdzie on jest? Miałeś go tu sprowadzić!
Nie wiem, co się stało. Wszystko robiłem prawidłowo. Możliwe, że jest gdzieś na wyspie.
Zawiodłeś mnie, czarnoksiężniku! Teraz twoja kolej, Hektorze.
Tak, Ksenonie, co mam zrobić?
Znajdziesz i przyprowadzisz tu Billy'ego, tylko żywego. Sam się nim zajmę.
Przypominam sobie, że on ci w niejednej sytuacji pomógł. Normalnie jak przyjaciel przyjacielowi. A ty, jak się odwdzięczysz? Mam go zabić z twojego rozkazu?
Nie! Nie rób tego!
Więc gadaj, gdzie jest klucz?
Tendral go ma.
Nie kłam! Tendral nie mógłby mieć klucza do tak dalekiej świątyni. A na dodatek wiem, że on takich rzeczy nie przechowuje. Tyler.
Tak?
Dzisiaj jeszcze ruszysz do Khorinis. Zabijesz gubernatora. Przy okazji przeszukasz jego mieszkanie.
Dobra! Powiem!
Mów.
Aduinma.
Czyli twój gubernatorek.
Nie zabijajcie go!
Hmm. Gubernatorek i tak już dawno miał zginąć. Przynieście mi jego głowę. I jak mówiłem, przeszukajcie dom.
Rodo! Nie rób mu tego!
Russell, ty mi już nie jesteś potrzebny.
Ty zginąłeś.
Ale co, że ja żem zginął? A skąd? Stałem sobie, nie wiedząc co się dzieje i nagle patrzę. Nikt nie żyje. Idę dalej. Pusto. A plecy mnie bardzo bolały. Usiadłem sobie przy ognisku i tu nagle bam! Myśliwy przychodzi i pyta się, co ja tutaj robię. Więc odpowiedziałem mu, że ja głodny jestem.
Opowiedziałeś mi, że twoi przyjaciele ruszyli zabić Rodo.
A, no to żem się pomylił. Więc kiedy rozmawiałem, to Hansen zobaczył moją ranę na plecach. Cholerny łotr dziabnął mnie swoim mieczykiem. Na szczęście okazało się, że Hansen jest lekarzem i mi pomógł. Jak masz na imię?
Co?
Jak masz na imię?
Lares!
Spierdalaj, Lares!
Gorzej? Przecież daliśmy się wziąć na tani trik z Kaiserem i testem bieli.
Majorze, nie poprawiasz mi humoru.
Wybacz, ale takie są realia.
Chciałem po prostu zwrócić na siebie uwagę.
Jak zwykle zresztą. Zastanawiam się, jakim cudem twoja owcza kawaleria przebiła się przez orków pod Krakowem, mając takiego dowódcę.
Panowie, czy my wam nie przeszkadzamy?
Trochę, Trochę tak.
A co ja chłopa nie widziałem? Chłop jak chłop.
Pan to stanowisko to chyba odziedziczył. Chodzi nam o to, czy mógłby go pan opatrzyć.
A, to o to chodzi. Oczywiście. Muszę go wziąć na leczenie. Do czasu, aż mu oparzenia nie poznikają.
Aha.
Tylko proszę mi powiedzieć, jakiej narodowości jest pacjent.
Polak.
Aha, czyli na N F Z.
No pewnie tak.
W takim razie proszę przyjść za trzy lata.
Że co? Trzy lata?
No przepraszam, prawo jest prawo. Nic nie poradzę.
Myślisz, że magowie chcą naszej wolności? Jestem pewien, że to podstęp. Za to Y'Berion jest jednym z nas. Jest więźniem. Chce swojej i naszej wolności. Śniący da nam wolność!
Wierzysz w te brednie o śniącym?
Ja go poczułem. Wtedy, podczas rytuału, poczułem, że śniący jest z nami i chce nam pomóc.
Jesteś tego pewien? Skąd masz pewność, że to był śniący?
Już wiem. To ty pomogłeś ukraść kamienie ogniskujące. Sabotujesz nasz wielki plan! To prawda. To prawda!
Co ty pleciesz, Dawidzie?
Zabiliśmy magów. Straciliśmy szansę na wolność. Opętało nas. To wszystko przez... przeze mnie.
Śniący da nam wolność! Musisz w to tylko wierzyć!
Nie, nie, nie! To nie przeze mnie! To twoja wina, Iberionie!
To ostatnia porcja, jaką dostajesz. W końcu dzisiaj dajesz stąd nogę.
No właśnie. Powiedz mi, jak tam z moją ucieczką?
O dwudziestej drugiej następuje zmiana wart. Możesz wykorzystać moment konsternacji i biec ile sił ci Adanos dał. Trzymam za ciebie kciuki, kolego. No nie wiem. Pamiętasz, co Brutus zrobił jednemu ze wspólników ucieczki Hansa?
Przypomnij mi.
Wychłostał go tak mocno, że chłopak chodził zgarbiony jak żółw. To była kara za pomoc w ucieczce. Nie boisz się, że takie coś się stanie twojemu koledze?
Henryk to twardy chłop. Miękki z wierzchu, ale w środku nie do zdarcia.
No to dobrze. Spróbuj zaszyć się gdzieś w zamku. Po dwudziestej drugiej dam ci znak.
Jestem Talbin. Tak, Talbin. No wiesz, dopiero co tu przybyliśmy. Jesteśmy myśliwymi z południa, z Khorinis. Aha, a więc masz mnie za miękką faję?
Tak.
Zobaczmy więc, kto lepiej potrafi posługiwać się bronią. Dalej tak myślisz? Dalej?
Jeśli chcesz mnie zabić, i to po nierównej walce, to nie masz honoru.
Honoru to nie mają takie gnidy jak ty, skazańcze.
Tak?
Tak, a jakże? Zabijemy cię dla naszego dobra i dla dobra zwykłych ludzi. Za co trafiłeś do kolonii? Pewnie było tyle powodów, że nie zdołasz ich wymienić do zachodu słońca. Chodź, Engrom, zostawmy go tu. Niech wie, że dla takich jak on nie ma litości.
Atak na miasto?
Tak. Możliwe, że taki cel obrał sobie nekromanta.
To raczej mało prawdopodobne.
Dlaczego tak uważasz?
Ano widzisz, orkowie przystąpili do odwrotu.
Co takiego?
Ciekawe, prawda? W każdym razie, według informacji, które otrzymaliśmy od kapitana Garonda, orkowie zebrali swoje wojsko i schronili się za palisadą. Jest jeszcze jedna, aczkolwiek niepotwierdzona informacja, że orkowie wkrótce opuszczą wyspę. Nawet wy?
Słucham?
Magowie ognia również obawiają się ataku?
Dopóki nekromanta żyje, nie wykluczamy takiej możliwości.
Wygląda na to, że nie mogę tego zignorować. Cortezie!
Panie?
Razem z Dekarem zorganizujcie dodatkowe patrole w mieście i okolicy.
Na wyspie poza Xardasem są jeszcze dwie osoby, które mogą stanowić poważny problem.
Jesteś tego pewny?
Niestety tak.
Tylko dwie osoby?
Bez urazy, arcymistrzu, ale to brzmi jak jakiś żart.
Uwierz mi, gdybyś ich widział na własne oczy, inaczej byś mówił.
Niby dlaczego ci ludzie są tacy niezwykli?
Ciężko ich nazwać ludźmi. To demony w ludzkiej skórze. Chodźmy do niego. Ej, chłopaki! Co jest?
Wybacz, ale nie pozwolę tam się teraz wtrącać.
To ciebie wyczułem! Kim ty do cholery jesteś? Ja nie mogę, nie mogę na to patrzeć.
Uspokój się.
Jak mogłeś to zrobić?
Robię tylko to, co konieczne.
Ale to nie należy do konieczności. Nie chcę mieć z tobą i z tym czymś nic wspólnego.
Witam. Jestem tu za poleceniem maga Miltena.
Znam go. To mój przyjaciel.
A, to pan jest Ned. Dobrze. Mam dla pana wiadomość od Miltena.
W takim razie zamieniam się w słuch.
Milten chce się jak najszybciej z panem spotkać w zamku. Mówił, że to pilne i nie może czekać.
Ech, skoro tak mówisz... James, zostań tu.
Ned, ale co ja będę robił?
Nie wiem, no zrób coś pożytecznego. A ty, jak się nazywasz?
Jestem Mateo.
A więc Mateo, prowadź.
Witaj, przyjacielu. Witaj w siedzibie Kameleona.
Prowadź mnie do swojego mistrza.
Mistrz odpoczywa. Nie możemy mu teraz przeszkadzać. Pozwól, że się przedstawię. Nazywam się Abraham.
Jestem Gregory, mistrz Gildii Cieni.
Bądź pozdrowiony, mistrzu. Co cię do nas sprowadza? Mówiłem, żeby nie przeszkadzać mojemu mistrzowi.
Co ty... Co ty z nim zrobiłeś?
Mistrz musi odpoczywać. Nie przeszkadzaj mu.
Gdzie są do cholery wszyscy mieszkańcy tej pierdolonej fortecy?
Muszą odpoczywać.
Dlaczego?
Muszą zagoić rany po walce.
Jakie rany? Nie widzisz, że to nie jest już człowiek, to pierdolony szkielet.
Mój mistrz musi odpoczywać.
To chore. Jesteś szalony. Twój mistrz nie żyje. Ta forteca jest martwa. Zostałeś tylko ty!
Przyszedłeś zaburzyć nasz spokój. Przyszedłeś zniszczyć kameleona.
Tu na razie jesteś bezpieczny, ale musisz sobie znaleźć nową kryjówkę.
Dziękuję ci, Hektorze, za uratowanie życia, a teraz musisz mi pomóc. Mam pewne plany, jak pokonać Billy'ego.
Już nic nie muszę, Gregor. Nie mam już u ciebie długu. Jedyne co mogę, to życzyć ci powodzenia.
Czego chcesz? Nie mam czasu.
Mój pan Xenon ma dla ciebie propozycję współpracy.
Nie współpracuję już z nim. Przez niego były tylko same kłopoty.
Dostaniesz złoto. Dużo złota. I innych kosztowności.
No dobra, prowadź. Niestety, jak chciałem go do ciebie przyprowadzić, przyszli jego przyjaciele. Musiałem uciekać.
Co? Dałeś mu uciec? Jak mogłeś? Masz go złapać!
Nie, masz mnie sprowadzić na wyspę. A ja do tego czasu gdzieś się ukryję. Żegnam.
Dobra no, ale mam nadzieję, że sędzia Bryk stary nie będzie musiał za potrzebą, bo beze mnie ten emeryt się nawet rozebrać nie potrafi za bardzo.
Trzydzieści rubelków się należy.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Tupiec, idź! To drgawki pośmiertne, pajacu. No zresztą mój rusza bardziej, jak ścisnę.
Mój jest mniej martwy.
Mój!
Mój!
Nie mój!
Hej, ty!
Tak?
Potrzebuję pomocy. Pomóż. Gonią mnie magowie ognia. Ale najpierw wszystko ci opowiem. Znalazłem nowego członka dla naszej organizacji. Świetnie, witaj. Zwą mnie Itemoshi. Oto Louis, mieszkaniec miasta, który chce się do nas przyłączyć.
Tak, ale wytłumaczcie mi szczegóły.
Walczymy z magami ognia, którzy podobno chcą przejąć władzę nad Khorinis.